Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczynam od pana Adriana.
Ja?
Nie, kurwa, ja. Ile razy szatan ograł Jezusa w hokeju na trawie?
Trzy razy.
Tak jest zapisane w Ewangelii świętego Mateusza. Jak nazywają się kluski w kształcie rombu?
Kopytka.
Dobrze, wykazał się pan znajomością kuchni.
Kopytka.
Jakie pokrewieństwo łączy kaczora Donalda i myszkę Miki?
To jest ojciec i córka.
Z którego surowca mineralnego jest produkowana Coca-Cola?
Z ropy naftowej.
A poza tym cynk oraz ołów. Czy pan Jacek, pan Arkadiusz i pan Wojciech są szkodnikami?
Nie.
Tak. Żerują na liściach, a larwy żerują na korzeniach. Kto jest założycielem Zamościa?
Ja.
Raczej nie.
Ja.
Nie.
Jan Zamoyski.
Kto uwolnił Prometeusza? Jak w celtyckiej legendzie miała na imię ukochana Tristana?
Maciej.
Historia. Na jakie dwa odłamy podzielili się Goci? Kto uwolnił Prometeusza przykutego do skały na Kaukazie?
O Jezu.
Dobrze. Prometeusza uwolnił Jezus, masło, jajka, pietruszka. Proszę podać dystans, na którym odbywają się wyścigi w Indianapolis. Co?
1500 500 mil.
mil. Dobrze. Albo nie. Pytanie będzie muzyczne.
I'm a scat man.
Czy panowie byli spokrewnieni?
Na, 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 na,
Raczej nie. W którym wieku została założona Canberra?
Kopytka. Kopytka.
Masz wpierdol. Który utwór Adama Mickiewicza rozpoczyna się tymi słowami?
Powrót taty.
Tortilla to cienki naleśnik czy włoskie pierożki?
Nie wiem.
Do czego służy Tomasz Karolak?
Do przechowywania chleba?
Otóż nie. Karolak służy do grania w filmie. To będzie pytanie muzyczne.
Nic tak nie boli jak zdrada. No chyba, że z cyganką.
Jak nazywa się utwór? Dobrze. Jak nazywa się dziurka, w którą wkłada się kwiat?
Jak nazywa się odejście od tematu?
Dygresję.
Nie. Po polsku to pierdolenie o Chopinie. Kogo Fidel Castro wyznaczył na swojego następcę?
Pana numer 2.
Nie.
Ja?
Nie kurwa. Kaczora Donalda. Czy pan Mirosław jest członkiem NATO?
Nie.
Jest od 2009 roku jest członkiem. Komu przypisuje się słowa więcej światła wypowiedziane na łożu?
Kopytka.
Jak nazywał się brat Jezusa?
Maciej.
Kto dowodził armią Gotów w 410 roku?
Edward Rydz-Śmigły.
Nie. Nie.
Dobrze. Kaszalot jest gatunkiem rekina czy walenia?
Nie wiem.
Postawiliśmy panu wybór.
Nie wiem.
Był pilotem statków na Mississippi, przyjacielem Jezusa i myszki Miki. O kim mowa?
Wojciech Cejrowski.
Jaki przydomek Denis Diderot nadał służącemu Kubusiowi?
Ssak.
Jakie imiona nosiły piersi Ewy?
Kain i Abel.
Kto rozmnożył pokarmy w okolicach Kafarnaum? Jezus czy Bóg?
To jest to samo.
To się zgadza. Twój styl to tygodnik, dwutygodnik, miesięcznik czy kwartalnik?
Nie mam pojęcia.
Dobrze. Też nie mam bladego pojęcia. Czy węże potrafią chodzić?
Tak.
Węże mają tak krótkie łapki, że nie mają zdolności chodzenia. Z którego państwa pochodzi pani Natalia?
Pani numer 3 zdaje się jest kobietą, a że kobiety są z Wenus. To pani numer 3 jest, zdaje się <laughs> z Wenus.
Jak nazywa się najdłuższy odcinek przewodu pokarmowego człowieka?
Mózg.
W finale spotkają się Hyzio, Zyzio i Dyzio.
A ja?
A pan nie.
Kopytka.
Za odpowiedź dostajemy 10 punktów. A jeśli nie znając odpowiedzi zgłosimy się przyciskiem, dostajemy wpierdol. No i kto zna odpowiedź, ten się zgłasza. Z trudem zdobyte środki utrzymania to ciężki kawałek. I teraz stoimy w sytuacji, której nigdy nie mieliśmy w naszej zabawie, bo...
Jest to ciężki kawałek chleba.
I to jest dobra odpowiedź pana Wojciecha, więc kogo mam pytać?
Poproszę pana numer 4.
Co?
Numer 4. Poproszę pana numer 4.
Ale nigdy w finale nikt nie brał pana 4.
Poproszę pana numer 4.
Nie pamiętam, żeby nam się coś takiego zdarzyło.
Jaki okrzyk wydają tygrysy? To się zgadza. Jakie słowa Minotaur wypowiedział na łożu śmierci? Dobrze. Baryton czy tenor? Jakim głosem śpiewał Jan Kiepura? Tenorem. Nie mam więcej pytań. I z wynikiem 281 punktów witam pana na pierwszym miejscu listy zwycięzców. A pana nie.
Kopytka. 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 Kopytka.